Zapraszam Was na kolejny mój film na YouTubie Zdrowy Biznes.
Zbieraliśmy się jakiś czas tutaj, żeby spotkać się we dwójkę i porozmawiać na ważne dla nas tu rzeczy, istotne, jak nie najistotniejsze w ogóle w kontekście naszego całego życia. Darku, gościmy u ciebie w domu, przepięknym, przepięknym domu. Nasza twoja żona nas ugościła, puderek nam użyczyła na czółko, żebyśmy się nie świecili, żebyśmy mogli to wszystko tutaj zorganizować. Powiedz w ogóle, po co całe to przedsięwzięcie? Po co gdzieś wyszedłeś z tą inicjatywą na początku? Chodź, Broniar, może nagramy jakiś filmik.
Broniar, w ogóle też dziękuję tobie. Sobie troszkę się pogilamy po pleckach. <laughs> Dziękuję ci, że przyjechałeś.
Oj,
W ogóle czuję się jak jakiś profesjonalny, bo ja trochę grywam na gitarze, więc czuję się w ogóle, jakbym teraz miał zaraz wziąć wiosełko i zagrać jakąś balladkę z mikrofonem.
z przyjemnością. Nie jest powiedziane, że tak nie będzie, więc
Większość, wiesz, tego typu przedsięwzięć to są jednak mikrofony krawatowe, żeby to tak ładnie wszystko wyszło, a my dzisiaj na statywie, ty dzisiaj, wiesz, z majkiem w ręku, więc bardzo się cieszę.
lepszej jakości troszeczkę, bo to jest dobry mikrofon, więc tutaj, tak.
No i wiesz, no chcielibyśmy się spotkać, spotkaliśmy się, bo ty też tego pragnąłeś, żeby pogadać trochę, pogadać o życiu, pogadać o tym, co się zmieniło w naszym i w, nie tylko w moim, ale również w twoim, bo wierzę głęboko, że to nie będzie tylko przepytywanie, ale to będzie dyskusja i będzie rozmowa o tym, co się wydarzyło. Co się wydarzyło. Co się wydarzyło, że poznaliśmy Jezusa Chrystusa, który podejrzewam, że większość ludzi patrzy przez pryzmat jakiejś religii, tradycji, tego, w czym wyrastaliśmy w tym kraju.
Na pewno tak jest. Hmm?
I wiesz, i chcemy troszkę chyba złamać te stereotypy i pokazać, jak to wygląda naprawdę. Kim jest Jezus Chrystus i w ogóle co się zdarzyło w naszym, w moim, w twoim, w naszym życiu, że tak bardzo pragniemy o nim mówić, tak bardzo pragniemy nim żyć dzisiaj i on jest dzisiaj dla nas najważniejszy. I wiesz, i on gości w naszych rodzinach i on przemienia nas, nasze rodziny, przemienia nas, przemienia nasze firmy. Wiesz, to jest niesamowite, że takie popularne hasło, ale tak niezrozumiane hasło funkcjonuje w ogóle, wiesz, w naszym kraju, w ogóle na świecie. I myślę, że to jest niesamowity temat do tego, żeby porozkminiać to tak po ludzku, tak po prostu, tak normalnie.
Tak normalnie. Tak i to, co się nauczyłem w ogóle w ostatnim czasie, to jest to, żeby nie oceniać, nie oceniać też drugiej osoby i e, też mi się wydaje, że ta nasza dyskusja, rozmowa, która e, wydaje mi się może być fajnym przykładem, ty możesz być fajnym przykładem oparta na twojej historii, bo masz bardzo duże doświadczenie, dużo większe na pewno ode mnie, jeżeli chodzi o bycie wierzącym chrześcijaninem, praktykującym i osobą po prostu nowonarodzoną, która może przełożyć to w fajny sposób, opowiedzieć w sposób prosty, o sobie wytłumaczyć. To jest, nauczyłem się to, żeby nie oceniać drugiej osoby, że druga osoba z jakichś tam powodów może nie rozumieć pewnych rzeczy i to też jest jakby moim celem osobistym tutaj, żeby w sposób taki prosty, też z punktu widzenia móc zadać pytanie z punktu widzenia osoby niewierzącej, osoby, która może jest troszeczkę dalej od Boga albo szuka gdzieś Pana Boga i, i tylko, że brakuje jej paru pudzelków po prostu, o które być może się bała zapytać i miała kogo się zapytać. A dzisiaj będziemy mieli okazję, żeby po prostu to porozkminiać e, i wrzucić do internetu, bo internet jest, tak jak tutaj rozmawialiśmy, mega w ogóle narzędziem do ewangelizacji, do e, głoszenia czegokolwiek. To zależy, jaką ma intencję i na tym myślę, że się dzisiaj będziemy skupiać.
Tak, powiedziałeś taką ciekawą rzecz, że mam swoją niesamowitą historię, ale ja wierzę, że ty twoją, twoja historia też jest niesamowita, bo każda historia spotkania, wiesz, z Bogiem, intymne spotkanie z Bogiem, relacja, nie?
Tak jest.
I ta przemiana, to nowonarodzenie, o którym dzisiaj też będę chciał powiedzieć, co to w ogóle jest, wiesz, to jest niesamowite i to jest każdego droga indywidualna i, i nie ma lepszej i gorszej historii, nie? Nie ma takiej historii, bo ja jestem przedsiębiorcą, bo, bo nie wiem, coś się w moim życiu wydarzyło, teraz moje przedsiębiorstwo też troszkę inaczej przez to funkcjonuje, bo ja się zmieniłem, ale wiesz, ty też jesteś przedsiębiorcą, nie? Ty też masz swój biznes, może troszkę inny, może zatrudniasz mniej osób, ale też masz biznes, też zatrudniasz ludzi, też to wpływa poniekąd na twój biznes, na całe twoje życie, więc twoja historia jest też ciekawa i wierzę głęboko, że może, wiesz, uda nam się, o, wiesz, zestawić nasze dwie historie i po, po prostu po tym pogadać.
Jeżeli tak będziemy tutaj czuli, jak najbardziej, bo głęboko w sercu wierzę, że to, co się też wydarzyło w moim życiu, e, będzie mogło pomóc wielu osobom w przyszłości, aby nie popełniały tych samych błędów, co ja, jeżeli chodzi o, o e, po prostu funkcjonowanie, o budowanie relacji, o budowanie biznesu. E, na pewno temat biznesu zostanie poruszony, bo jesteś grubą rybą, przedsiębiorcą po prostu z Trójmiasta działającym na całą Polskę. <laughs> I Pan Bóg ci błogosławi każdego, ale tak jest.
Bez przesady.
Nie, i posłodzimy się troszeczkę. E, Ja byłem, wiesz, głęboko w kościele katolickim od dziecka, wychowany, byłem ministrantem. Cała moja rodzina gdzieś jest zakorzeniona w rzymskim kościele. Wiem, że ty też byłeś w kościele katolickim, masz przyjaciół księży. Powiedz w ogóle, jak to się stało? Zawsze byłeś w kościele katolickim i, i nagle się stałeś chrześcijaninem wierzącym biblijnie, czy, czy gdzieś jakiś przechodziłeś proces i nagle było pyk?
O, historia jest dość długa, dlatego że no, moja droga w Kościele katolickim to było moje dzieciństwo. Czyli tak jak większość z nas, jesteśmy wychowywani w pewnej doktrynie, chodzimy na religię, która jest w szkole i wiecie, ta religia próbuje tylko pewien nurt y, wiary. Y, I wiesz, ja nawet nie wiedziałem, że coś istnieje innego. Ja w ogóle nie wiedziałem, wiesz, nie wiedziałem, że wiara i w ogóle Bóg może być tak namacalny, tak żywy, tak fizyczny, wiesz. Nie? Tak jak większość, nie?
Dla wielu osób właśnie, i to przepraszam, że ci przerwę, ja miałem tak, że troszeczkę taki ściana, mur był, że, że się bałem Pana Boga. Bałem się z Nim rozmawiać, jeżeli gdzieś, powiedzmy, zrobiłem coś niedobrego, to budował się ten dystans, że Pan Bóg się na mnie gniewa. I, i myślę, że to gdzieś wiele osób przeżywa.
Mhm.
Miałeś też tak?
Mm, Wiesz co, nie pamiętam.
Jak to u ciebie było?
Nie pamiętam jako dziecko, czy ja byłem jakoś mocno bogobojny.
Mhm.
Na pewno rozumiem to, co powiedziałeś, bo tak właśnie uczy, naucza doktryna Kościoła katolickiego. Z jednej strony, wiesz, ja nie chcę też dużo się wypowiadać za, za coś, czego dzisiaj nie znam tak dobrze, nie? I też nie chcę, bo wiesz, tam są na pewno też niesamowite osoby, które i szukają Boga lub znalazły Boga, ale są, ale są w jakiejś tam po prostu swojej doktrynie, religii, denominacji.
Amen.
Zostawmy to.
Bo to nie ma być żaden atak na Kościół katolicki. Nie jesteśmy tu po to, żeby atakować czy oceniać.
W, wręcz przeciwnie.
Dokładnie tak.
Wręcz przeciwnie, ale moja droga z Kościołem katolickim była taka, że jako nastolatek, jako dziecko, ja miałem, akurat udało mi się w, wejść w takie towarzystwo. Ja miałem super katechetkę, z którą jeździliśmy dużo na pielgrzymki. Później też znałem fajnych księży, którzy gdzieś tam prowadzili nas w, w religii, na lekcjach religii, tak? I mieliśmy te relacje jako, jako dziecko, jako nastolatek i to były dobre relacje. Ja przez to, że jestem umuzykalniony, grywałem na gitarce, potrafiłem gdzieś tam usłużyć na mszy święte, wiesz, takie klasyczne rzeczy, co robią dzieci, nie? Ja nigdy nie zastanawiałem się, wiesz, o czymś więcej. Po prostu, wiesz, była służba, byłeś w pewnym towarzystwie, było fajnie, było miło, mogłeś swoim talentem się dzielić dla innych, no więc w tym tkwiłeś, nie? Wiesz, jako dzieciak nie, rzadko rozważasz takie rzeczy, wiesz, pierwsza komunia święta, kto z dzieci dzisiaj, kilkuletnich, tam nie wiem ile się ma lat, osiem, dziewięć, jak się przyjmuje, wiesz, komunię świętą, kto faktycznie na poważnie przeżył coś, wiesz, z Panem Bogiem? Raczej, raczej ciężko, wiesz, bo nie mamy jeszcze tej świadomości, nie mamy jeszcze wykształconych pewnych cech świadomości jako dzieci, żeby zrozumieć tak wielką prawdę, jaką, jaką jest Bóg. Więc ja myślę, że pewne rzeczy tam idą tradycyjnie za szybko, Może nie wiem, czy za szybko, okej, znowu nie chciałbym tego oceniać, ale ja byłem w tym nurcie i nie przeżywałem niczego duchowo. I w momencie, kiedy, wiesz, dojrzałem i zacząłem żyć dorosłym życiem, czyli w wieku tam powiedzmy dwudziestu lat, no postanowiłem, że jeżeli nie spotkałem Boga fizycznie, On się nie objawił w moim życiu, nie mam z Nim relacji, tylko wszedłem w jakieś rytualne, regularne, wiesz, religijne rzeczy i nic z tego nie wyciągam oprócz z tamtej perspektywy straty czasu, po prostu odszedłem i powiedziałem, ja to ja jestem taki dość radykalny, tylko dopowiem, że ja radykalnie powiedziałem, Boga nie ma w moim życiu. Nie ma Boga, Bóg nie istnieje, lecę za światem, podążam za, wiesz, za tym, co mówi nauka, za tym, co mówi świat, pieniądz, trzeba teraz zacząć, wiesz, mam, mam, mam narzeczoną, chcę się, wiesz, chcemy, chcemy wziąć ślub, chcemy tworzyć rodzinę, trzeba zacząć pracować, zarabiać. Wchodzisz po prostu w dorosłe życie, nie?
Tak i to od razu teraz troszeczkę przeskoczę do przodu, bo jesteś przedsiębiorcą, masz rodzinę, czwórka dzieci?
Kurka.
Ekstra. To teraz e, o, to trzeba się zaciąłem.
Dlaczego?
Mówisz? Taki spontan też będzie spoko, bo chciałem tutaj do Kai aluzję e, zrobić.
<laughs> Lećmy na spontanie.
<laughs> Na ciebie też przyjdzie czas. Na spontanie. No i
Bądźmy na luzie. I to było fajne. Zagadałeś do Kai. Kaja na pewno weźmie to sobie do serca. Tak, mam czwórkę dzieci, ale zadaj pytanie, bo chciałeś pewnie nawiązać. Do...
tak, i jesteś powiedzmy przykładnym obywatelem, ludzie cię podziwiają, obserwują w internecie, wykładasz na uczelni, e, e, uczysz innych, kończysz jakieś kursy, jesteś trenerem biznesu, e, ale ludzie ciebie kompletnie nie rozumieją. E, dlaczego ciągle gadasz o tym samym? Czemu ciągle gadasz o Bogu? To nie jest, to nie jest popularne w tym momencie. Świat gdzieś, patrząc na to, co się dzieje, e, ludzie wolą się bać, panikują, niż pójść w stronę Boga. Wolą gdzieś skrytykować, zhejtować yy, wiarę. Wydaje mi się, że to troszeczkę przez pryzmat właśnie, mm, zły pryzmat, zły, zły ogląd, złe patrzenie na Pana Boga. E, I nie jest to po prostu popularne. Ty, kiedy jesteś w momencie budowania swojego brandu, yy, budowania swojej marki osobistej, poprzez w tym momencie internet, social media, dlaczego ciągle gadasz o tym Bogu? Że ludzie gdzieś tam widzę, często widzę, ci szpileczkę tutaj walną, tu...
Wiesz, to jest bardzo proste pytanie, i... ale pewnie myślę, że spotkaliśmy się tu, żebym dzisiaj opowiedział moją historię, bo z tej historii wyniknie po prostu odpowiedź.
Dawaj, bo jestem bardzo ciekaw.
piętnaście lat, piętnaście lat byłem ateistą. Byłem osobą, która mimo tego, że w jakimś nurcie religijnym została wychowana, tak jak większość nas, podjęła decyzję, że nic nie ma, lecę dalej z życiem. I wiesz, i dzisiaj wielu ludzi mówi, ja w coś wierzę, jestem może agnostykiem, że wierzę, że jest jakaś energia, że może coś jest, że jest jakaś wyższa istota, która nad tym wszystkim zapanowała, bo w sumie y, tak idealny świat dziełem przypadku to Raczej niemożliwe. Oczywiście pewnie będą,
Nauka tak nie mówi, że było Bóg?
mimo wszystko dalej nazywamy to teoriami, więc wiesz, yy, możemy wiele rzeczy...
Nauka teoretyczna, no.
Wiesz, nie jestem naukowcem, nie chcę też teraz zacząć polemizować z naukowcami, bo możemy wejść i sobie godzinami debatować yy, z niewidzialnym naukowcem.
Okej, bo można wchodzić. Mhm.
Yy, nie wiem. Yy, I ja tego nie kupuję, po prostu, wiesz, albo coś kupujesz, albo nie. Albo w coś wierzysz, albo nie. Yy, dzisiaj chyba musimy wszystko przyjmować na wiarę. Yy, wiesz, ja wierzę, że mój telefon zadziała, że zadzwoni, ja wierzę, że mój samochód odpali, będzie jechał. Generalnie, wiesz, ja wierzę, że ktoś to zbudował, ktoś to zaprojektował, ktoś to wykonał po to, żeby mi to służyło. I tak samo wierzę, że jest Bóg, który wszystko idealnie zaplanował, jest twórca, który wszystko idealnie zaplanował, zbudował i, i dlatego tu jesteśmy. Dla mnie jest to logiczne. Jeżeli ktoś uważa, że to nie jest logiczne, to wiesz, no nie, nie po to się tu spotykamy, że teraz polemizować, komuś udowadniać na siłę, co jest, wiesz, w co wierzymy, a w co nie wierzymy, jeżeli chodzi o stworzenie świata.
Tak po chłopsku po prostu, bo wiele osób nie rozumie. Ja też się na początku zastanawiałem, kiedy nie doszedłem do sedna. Dlaczego tyle gadasz o Bogu w internecie?
Mm, a ja zadam tobie pytanie, bo wiem, że wiesz, jesteś specjalistą, <clears throat> nie dość, że jesteś przedsiębiorcą i masz swój biznes, który troszkę ci, ci, ci przysiadł przez czasy, jakie mamy, ale wiesz, jesteś też jeszcze specjalistą i prowadzisz yy, firmę marketingową, prawda?
Troszkę. No.
Ja widzę praktycznie co drugi dzień albo nawet codziennie storiesy, wiesz, i grzejesz tam. Robimy to, robimy tamto. Po co to robisz?
W formie po to, żeby się zaprezentować.
E,
Żeby, e, no finalnie to jest biznes, który ma mi przynieść pieniądze. Chciałbym, żeby ludzie wiedzieli o tym, czym się zajmuję, żeby kiedy będą mieli dane wyzwanie, a, a sobie dałem odpowiedź sam, tak, żeby...
a lubisz to, co robisz? A lubisz to, co robisz?
Lubię, lubię to, co robię, tak.
Czyli oprócz pieniędzy daje ci to spełnienie, satysfakcję, jest to twoją pasją, bo to lubisz, kochasz to, bo tak, współpracujemy, więc ja wiem, że ty to kochasz, dlatego zadałem ci to pytanie, bo wiesz, że też obiecaliśmy, że będziemy sobie dyskutować, a nie tylko będziesz mnie przepytywał.
Mega. Mhm. Samo to, co tutaj robimy teraz w tym momencie, mega się jaram.
Ja chętnie odpowiem na to pytanie, tylko wiesz, chciałbym uruchomić, nie? Dyskusję.
Okej.
Wiesz, stary, dlaczego to robisz, nie? Kochasz to, jest to twoją pasją, oczywiście ma ci też dać dochód, okej, mi, yy, wiesz, ja z Jezusa nie chcę dzisiaj zarabiać yy, pieniędzy, bo, bo ja wierzę w ogóle, wiesz, że on mnie ponadnaturalnie zaopatruje, więc yy, ja wierzę głęboko, że nie muszę na nim w jakiś sposób zarabiać, ale, ale wiesz, yy, po co to robisz, nie? Yy, ja wchodzę na social media i widzę, jak, nie wiem, mój przyjaciel był na wakacjach, nie? Ja widzę, jak moja koleżanka, nie wiem, ma imprezę urodzinową.
I to jest popularne.
Bo, ale czemu oni to robią? Bo oni tym żyją. To jest, to wiesz, my chcemy się dzielić tym,
Ale myślisz, że oni żyją tym, że czy, czy to jest, że oni tym żyją, mają imprezę, czy to nie jest bardziej tak, ja, mi się tak czasem wydaje, jak y, widzę, y, przychodzi posiłek do restauracji, pierwsze co robimy, storieska sobie rzucamy, czy na Instagrama zdjęcie gdzieś.
wiesz co, Ja rozumiem, do czego dążysz, ale nie chciałbym tak oceniać ludzi, wiesz?
Mhm. Okej.
Ja jednak wierzę głęboko, że ludzie nie robią to tego tylko po to, żeby w jakiś sposób się przechwalać, pokazać, tylko raczej wierzę, że to jest, wiesz, proza naszego życia.
Pokazać, no.
Ja robię biznes, ktoś tam mam wielu znajomych, którzy na przykład inwestują w nieruchomości, pokazują, wiesz, to nasza perełka, tu, u, przepraszam, udało mi się do, dopiąć deala, udało mi się coś sprzedać, coś kupić, coś wyremontować. Ktoś inny robi biznes, właśnie social media, ktoś robi marketing, a robimy to, dzisiaj pracujemy z tym, nagrywamy tamto. Rozumiesz, żyjemy tym, nie? I mimo to, że yy, nie wiem, poś- może pośrednio w jakiś sposób jest to biznes, bo promujesz swoją markę, robisz swój brand, ale tak samo ludzie, którzy nie robią interesów, tak? Jestem tutaj, jestem pasjonatem biegów, dzisiaj przebiegłem tyle, jutro tyle, wiesz. Wielokrotnie widzę, wiesz, zrzuty Endomondo, tu byłem, tam pobiegłem dzisiaj dwanaście, wczoraj piętnaście, jutro będzie trzydzieści i tak dalej. Ludzie tym żyją, ponieważ to jest coś, yy, co ich otacza i wiesz, to jest ich pasją. I teraz pytanie, czym, czym ty żyjesz, nie? Jeżeli żyjesz swoją rodziną, to pokazujesz tą rodzinę i od czasu do czasu to jest moja cudowna córeczka, dzisiaj, wiesz, na kolanku, bawimy się. Powiedziałem tego storiesa u ciebie, rozumiesz?
Słodka jest, nie?
Jest cudowna.
No.
I, i ja to też pokazuję. I z jednej strony na początku miałem z tym problem troszkę, dlaczego tak się, wiesz, uzewnętrzniać, ale z drugiej strony, no tak czasy się zmieniły, że jeżeli dzisiaj, nie, nie <laughs> tak, tak zażartuję, ale dzisiaj yy, jest gorzej, jak cię, wiesz, znajomy, z, ze, taki twój jakiś kolega, taki realny, cię wyrzuci, wiesz, z Facebooka, nie? To to jest, wiesz, jakbyś nie istniał po prostu. I, i nie wiem, no trochę idę z tym duchem czasu, może mm, nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Właśnie nie myślisz, że za ostro? Że, bo pamiętam nasze rozmowy gdzieś, kiedy się poznawaliśmy, e, tam pół roku temu, rok temu, jak mówiłeś o tym, że nie do końca się czujesz komfortowo, że może za bardzo troszeczkę w tą stronę, tak jak tutaj o tej rodzinie wspomniałeś, a, a nie uważasz, że za grubo lecisz w tych tematach?
Wiesz co, yy,
Chociażby z, z Bogiem, czy mówisz to, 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 to i tak, wiesz, jak pastor trochę się zachowujesz momentami.
wiesz, yy, zawsze byłem radykalny w poglądach, to znaczy może nie w poglądach, tylko w przekazywaniu pewnych rzeczy, tak? Ja nie lubię owijać w bawełnę, ja nie lubię, wiesz, cukierkowych jakichś, wiesz, opowiadań, yy, zawijania czegoś właśnie w jakieś sreberko po to, żeby ładnie wyglądało, nie? Jeżeli trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć. Yy, uważam, że bezpośredniość, oczywiście w dobrym tonie, wiesz, w, nie w jakiś sposób, który... O, uderzyłem mikrofon, przepraszam. Nie w jakiś taki sposób, który miałby kogoś urazić, tak? Czy, ale uważam, że bezpośredniość jest dobrą cechą ogólnie. Jeżeli umiesz używać tej bezpośredniości, wiesz, ja żyję tym, ja żyję biznesem, ja żyję rodziną, ja żyję budowaniem dzisiaj różnych rzeczy już w biznesie, nie tylko mojej jednej firmy, ale już kilku innych i tak jak wspomniałeś, czy trener, czy wykładowca, czy mówca i tak dalej. Generalnie chcę być autentyczny i to o tym cały czas mówię, że chcę być autentyczny. Jeżeli nawet jestem nieidealny, jeżeli nawet puknę w mikrofon, to będę cię prosił, żebyś tego nie wycinał, bo chcę, żeby to było naturalne, żeby nie, nie było piękne, cukierkowe, że ty mi tu powycinasz, wiesz, wyciągniesz głosik, tu powiesz jeszcze powtórz jedno zdanie, bo nie powiedziałeś wyraźnie ry. Po prostu chcę być naturalny, nie? I jestem taki. I, i myślę, że dzisiaj ludzie w tym całym, wiesz, natłoku informacji, tego, co mam, nam internet daje i coraz większego profesjonalizmu i to jest dobre, bo ja też, wiesz, biznes robię bardzo profesjonalnie, ale ludzie szukają takiej naturalności, takiej ludzkiej twarzy, że patrzysz przez to szkiełko i nie dość, że ktoś będzie, wiesz, taki sztywny, piękny, wykrochmalony, yy, wiesz, brakuje tej naturalności. Ja chcę, żeby to było wypływało z mojego serca, yy, dlatego mówię o takich rzeczach, które we mnie są, tak? I ja szanuję ludzi, którzy właśnie żyją bieganiem, żyją tylko biznesem, żyją tylko rodziną albo tylko wyjazdami i to pokazują, a ja żyję i biznesem, i rodziną, ale również żyję Bogiem. I chcę o tym mówić i chcę to pokazywać.
Mhm.
I jeżeli kogoś to zainspiruje, to super. A jeżeli kogoś to nie zainspiruje, a wręcz przeszkadza, to wiesz, to jest mój prywatny też profil, nie? Więc my dzisiaj mamy wolność. Możemy zawsze kogoś przestać obserwować i, i nie musi ktoś nam codziennie wyskakiwać. Więc wiesz, ja daję wolny wybór. Jeżeli ktoś ma pragnienie, żeby zobaczyć coś innego z innej perspektywy, coś, co dzisiaj mnie buduje, coś, co dzisiaj mi daje spełnienie, coś, co dzisiaj jest moją pasją, coś, co dzisiaj mnie motywuje, coś, co jest moją nową tożsamością, stary, to zapraszam, nie? I przyjmuję każdego do znajomych, dopóki nie wybije pięć tysięcy, bo takie są ograniczenia Facebooka. I, i zapraszam. Ale jeżeli ktoś nie chce, ale chce być też moim kumplem, to niech przestanie obserwować. Tam jest magiczny guzik, przestań obserwować i Facebook nie będzie cię zasypywał moimi postami. Więc mamy wolność i myślę, że, że o to chodzi. Chodzi o tą prawdziwość. Ja, ja naprawdę nie chcę niczego kreować. Ja, to nie jest scenariusz przygotowany do tego, żeby, nie wiem, coś promować.
No bo właśnie niektórzy by powiedzieli i, i tak względem naszego wspólnego przyjaciela wiele osób mówi, e, ty no gadasz o tym Bogu, żeby więcej sprzedać, o super taktyka na Jezuska teraz będzie i spotkałeś się z tym, że na przykład, czy odbierali ci ludzie, akurat nie widziałem, nie czytałem wszystkich twoich komentarzy, ale że o Darku teraz to biznesowo w ogóle, wiesz, na Jezuska będziesz sobie sprzedawał, wiesz.
Nie, nie miałem takich komentarzy, więc trudno mi powiedzieć.
A spotkałeś się z tym, bo, bo ja kilkukrotnie, wielokrotnie nawet gdzieś w środowisku networkowym, właśnie biznesowym, spotkań, konferencji, kiedy ktoś wychodził na scenę i mówił o Bogu, to mu zarzucali to, że on teraz będzie sprzedawał techniką na Boga, nie? I, i, i wiesz, i może tak niektórzy, wiesz, dlatego stąd też moje pytanie tutaj, bo jakby masz biznes, masz tutaj rodzinę na Facebooku, no i masz Boga, który jest większością tego wszystkiego. To, to mm, po tym, co mówisz, wydaje mi się, no nie boisz się mm, konfrontacji, ani tego, że ktoś tobie coś zarzuci, po prostu jesteś sobą.
Mm. Wiesz co, mój biznes, przepraszam, to szybko wtrącę, mój biznes jest dzisiaj, ten, ten główny biznes, którym prowadzę, w którym już, wiesz, moi ludzie tak naprawdę nim zarządzają, a ja tylko nadzoruję z góry.
To, no.
On w ogóle, to co ja dzisiaj robię prywatnie, on, to w ogóle ze sobą nie ma żadnej korelacji, wiesz. Ja nie sprzedaję, gdybym ja sprzedawał B dwa B i wiesz, chciał komuś to sprzedać, tak jak wiesz, ty prowadzisz agencję marketingową i chcesz pozyskać klienta, pokazujesz pewne rzeczy, techniki, twoje umiejętności, tak, na Facebooku czy na Instagramie po to, żeby kogoś przyciągnąć. Ja nie mam takiej potrzeby, bo mój biznes już po pierwsze jest na tyle rozwinięty, że sama marka w sobie się broni i jakość produktu, wiesz, to jest firma, która ma już siedem i pół roku, jesteśmy potentatem, że tak powiem, na rynku, może nie największym, ale na pewno średnia większa półka już w, w tym segmencie, w którym działamy. I wiesz, i moje działanie w ogóle nie dają klientów mojemu biznesowi, więc ja to robię całkowicie prywatnie. Ja to robię dlatego, że tak jest dzisiaj potrzeba mojego serca, po prostu dzielenia się tym, co ja dostałem, tylko to.
I tylko to? Wielu zaboli to, co tutaj będzie gadane.
Może tak.
Ale tak trzeba chyba dzisiaj gadać, bo świat nie jest łatwy, to, co się dzieje, nie jest łatwe i czasem ciężko e, zrozumieć pewne aspekty, dlatego to będą proste pytania, proste odpowiedzi i po prostu normalne ludzkie historie i o tym porozmawiamy przy następnej okazji. No i co?
Dziękuję. No, do następnego.
Do następnego. No i co? No i co? Mało profesjonalne, ale to trudno. Jest bardzo miła atmosfera, poczu- czuję się jak w domu. E, dzięki Darku za gościnę, dzięki wam. Do zobaczenia.
Pa. Zapraszam Was na kolejny mój film na YouTubie Zdrowy Biznes.